Legendarny drop, no i proszę, wywołałem. Jako że w tym odcinku pojawia się moja dziewczyna, to dziesięć tysięcy łapek pod tym filmem i robimy z nią pełny odcinek. Wow! Jeżeli chciałbyś wygrać taką fajną kartę doładowującą o wartości pięćdziesiąt złotych, za którą można by sobie kupić jakiegoś fajnego skina w Brawl Stars albo co tylko byś w sumie chciał, to wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole i napiszesz w komentarzu, kto jest twoim ulubionym zadymiarzem z Brawl Stars. Powodzenia! Hej, cześć, witajcie, ja jestem Da Mian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie, który wam obiecałem. Słuchajcie, umowa była taka pod ostatnim openingiem Star Dropów, że jeżeli dobijecie pięć tysięcy łapek, to ja dzisiaj otwieram aż tysiąc właśnie takich gwiazdek, żeby zobaczyć, ile razy uda się wydropić jakiegoś zadymiarza, fajnego skina, no i w ogóle ile razy nam jakiś tutaj legendarny drop poleci. Jest to, słuchajcie, naprawdę grube wyzwanie, a ja totalnie nie spodziewałem się, że wy dacie radę dobić właśnie tyle tych łapek, no bo teraz Brawl Stars już nie jest aż taki popularny jak kiedyś. Także słuchajcie, ja już mam testowe konto przygotowane z zerową ilością pucharków, no mam tylko te dwa pucharki na Shelly, nie mam żadnego zadymiarza, zobaczymy, ilu też tutaj zadymiarzy dzisiaj się uda wydropić. Ma zmiana planów, słuchajcie, dobiłem pięćdziesiąt pucharków, ponieważ muszę mieć tyle, żeby w ogóle móc otwierać te gwiazdki, więc no to już mam zrobione, także już będę mógł tutaj odbierać gwiazdki, w ogóle też dostajemy od razu za nowe konto, za pierwszy dzień skina, także no to można by powiedzieć, że to jest teoretycznie pierwszy skin dzisiaj. Dobra, już nie będę przedłużał, tylko lecę, słuchajcie, otwierać i od razu zaczynamy od epickiej nagrody, no i tutaj mamy niestety tylko sto trzynaście tych punkcików, no tak na start to może być. I ja, słuchajcie, jeszcze tylko powiem, że ja naprawdę będę to mega, mega długo otwierał, dlatego ja tutaj speedrunuję, ja tutaj lecę od razu po legendę i też postaram się chyba, no nie wiem, zobaczę, czy pokażę wam wszystkie dropy, czy też właśnie może te najlepsze, bo to zobaczymy, no jak to wyjdzie wszystko z czasem. Jeżeli ten odcinek będzie trwał dwie godziny, no to nie, ja wiem, że będę nagrywał to bardzo długo, ale mamy, uwaga, pierwszą legendę. No i czemu tak nie dropiło na odcinku Storim? Ja się pytam, czemu wtedy tak nie dropiło? Swoją drogą polecam ten odcinek bardzo, bo wyszedł naprawdę prze, przedobrze. No i słuchajcie, chciałem was jeszcze poprosić tutaj przed otworzeniem tego legendarnego dropu, z tego star dropu, o to, żebyście zostawili tutaj łapkę w górę pod tym filmem. Będzie mi bardzo miło, jeżeli może tym razem uda się dobić pod tym filmem dziesięć tysięcy łapek. Za to, że ja tutaj będę siedział i otwierał to kilka godzin, to myślę, że no, możecie to docenić tak łapką w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i słuchajcie, pierwszy legendarny drop to, uwaga, kredyty. No i za to, za te kredyty od razu otrzymujemy nitę. No dobra, no to, to, to można uznać, że teoretycznie mamy też tutaj jakiegoś zadymiarza od razu odblokowanego. Ja tutaj nic nie będę innego robił na tym koncie, tylko będę właśnie testował to otwieranie poprzez te gwiazdki i od razu też mamy mityczny drop, okej. Dobra, mamy, lecimy dalej, co tutaj mamy? No teraz bardzo rzadki, epicki. Lecimy, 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 nie śpimy. Trzeba lecieć po jak najlepszy tutaj drop. No i słuchajcie, wiem, że wy już też możecie otwierać te gwiazdki, także słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co wam się udało wydropić właśnie z tych gwiazdek. Jestem bardzo ciekawy. Ja na swoim koncie, a nie będę wam mówił, co jeszcze na moim głównym koncie mi wypadło z tych gwiazdek, bo też coś całkiem ciekawego i też wam pewnie to pokażę. Dobra, mamy epika i mamy ikonę gracza. No dobra, tu się można, na, na takim dropem można się chwilę akurat zatrzymać, ale co do reszty, no to tutaj cały czas rzadki, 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 rzadki i, i jest cienko, i jest na razie cienko, epicki, dobra. I z epickiego mamy zadymiarza, okej. Czyli z epików też mogą lecieć zadymiarze. I tutaj mamy już Daryla, to jest nasz pierwszy bardzo rzadki zadymiarz, czyli to jest tak, że z epickich lecą bardzo rzadkie zadymiarze, z mitycznych lecą epicki, e, epiccy brawlerzy, e, czyli tak to jakoś to się tak rozkłada. Taką właśnie jakąś analogię zauważyłem z tymi zadymiarzami. No i słuchajcie, no jesteśmy właśnie po otworzeniu dwudziestu pięciu pierwszych gwiazdek.
Dobra, nie zatrzymujemy się, słuchajcie, kolejne dwadzieścia pięć skrzynek teraz po tych... Ojej, troszeczkę mi się zbugowały, no nie, to jest najgorsze, że te skrzynki się jeszcze bugują i one troszeczkę się ładują i to jeszcze więcej czasu wtedy zajmuje, ale dobrze, spokojnie, dla was specjalnie dzisiaj, skoro obiecałem, to robię właśnie taki odcinek. No i słuchajcie, no czekamy na jakąś legendę, jakiś mityczny, jakaś legenda, coś w ten deseń. Come on, come on, come on. No tutaj błyskotki, no dobra, błyskotki też są spoko. W ogóle bardzo fajna ta animacja tych gwiazdek, te gwiazdki są takie uśmiechnięte, robią później takie oczka, naprawdę spoko to zrobili, ale jednak te megaboxy miały swój urok, co nie? Miały swój urok i ja jeszcze po cichu liczę, że kiedyś może wrócą właśnie też w takiej formie, ale gwiazdki są naprawdę spoko, fajnie, że są, tylko żeby dawały jakieś legendy, come on, no gdzie jest jakiś tutaj legendarny? No nie ma, no niestety cały czas rzadkie. Otworzyliśmy kolejne tutaj skrzyneczki, tylko nasze, no w sumie tak, skrzyneczki, to są takie skrzyneczko gwiazdki, no i mamy ich już, słuchajcie, pięćdziesiąt na koncie otworzonych, jeszcze tylko dziewięćset pięćdziesiąt. Let's go! pięćdziesiąta pierwsza. No i też jest zbugowana troszeczkę. No kręci, kręci, kręci. Bo czy się dokręci, czy się nie dokręci. Jakby dokręciło jakiś fajny drop, chociaż z tego to zielonego to się raczej... O, mityczny! No dobra, no to czekajcie, no spak. No spak. I okej, mamy zadymiarza Max. Ja sobie włoski poprawię, bo dopiero co, słuchajcie, się wykąpałem też przed tym odcinkiem, żeby być fresh na filmie. I tutaj właśnie nam taki fresh zadymiarz wpada, Max, wsparcie. W ogóle wam powiem, że jeszcze Max nie trafiłem od kiedy jest ta nowa animacja, więc fajnie, że sobie tutaj wpadła. No dobra, to słuchajcie, lecimy dalej. Mamy już tutaj ilu? Dwóch brawlerów dzisiaj, już możemy do nich skiny jakieś odblokowywać, więc, więc to też jakby wpadło, to by było naprawdę fajnie. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. No rzadki. No come on. O, jest legendarny! No i witam serdecznie. No to, to słuchajcie, czekajcie. Zrobimy tajną tak... Co tu już się dzieje? A, herbatka. Dziękuję za herbatkę. Ja właśnie legendę trafiam. I słuchajcie, robimy teraz mityczne nasze trzy obroty, żeby wpadło coś fajnego, może jakiś skinek. Dobra, raz, dwa i ostatni obrót, trzeci, bum! I... <laughs> To jest najgorszy możliwy drop. Ej, chcieliście trafić legendę i dostać tysiąc golda. To jest tragedia, to jest po prostu smutek. Wielki, wielki smutek. Dostałem tutaj pyszną herbatkę w ogóle. Patrzcie, jaki mam kubek Minecraft. Ale jest turbo gorąca. A dostałem ją dlatego, że mnie brzuch boli i poprosiłem i bardzo dziękuję za herbatkę, kochanie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Epicki. Rzadki. No dobra, no to też nic ciekawego. No tutaj z tego epika też tylko tysiąc tych punktów. My tu polujemy na zadymiarzy. A, dobra, szybki łyczek i słuchajcie, lecimy. Lecimy już teraz, lecimy prosto do setki. Tego nie nagram, mityczny, uwaga, ikona gracza. I też fajna w ogóle ikona. W ogóle El Primo, słuchajcie, wpada. El Primo nam wpada oczywiście za punkciki, które uzbieraliśmy.
Lecimy, słuchajcie, dalej. Słuchajcie, ten zielony kolor mi przypomina pewnego pana. Ten pan jest o tam. Ja może bym go tu wziął na opening, a tu epicki, czy się jeszcze ulepszył? Ulepszył się na mityczny. Dobra, słuchajcie. No to ja go biorę. Zapraszam pana Baby Yoda. Pan Małpa, a pana Małpa na pewno pamiętacie, pan Małpa sobie siedzi w stroju roboczym. Tutaj mały remoncik trzeba było zrobić. No i pan Baby Yoda, proszę cię, otwieraj. I co nam da Baby Yoda? Da Baby Yoda nam punkty mocy do dowolnego zadymiarza dał, no. No dzięki, dzięki maluszku. Dobra, niech on sobie ze mną tu posiedzi. Ja tu dzisiaj będę potrzebował pomocnika. O, z epickiego mamy Rozę, czyli kolejny zadymiarz, no dobra. Dobra, lecimy dalej, Baby Yoda. To ja nie patrzę i Baby Yoda klika, nie? Ty, coś dobrego chyba, czy nie? Co to było? Bo nie patrzyłem. Ale po dźwięku Shelly, emotka i to taka fajna, wkurzona. Nie wiem, czy to mityczny nie był czasem. Baby Yoda, trafiasz coś fajnego? O! I emotka do Rozy! No dobra, no Baby Yoda, dawaj dalej. Dobra, a teraz. O! I jest! Mamy! Mamy to Baby Yoda! Otwieramy to, uwaga! I co będzie w środku, Baby Yoduś? Uwaga! I czy to będzie Brawler? No nie! Drugi raz w tym openingu nam dało najgorszy drop i drugi raz jak jestem z tobą. To jest coś na rzeczy. My chyba razem nie mamy szczęścia do tych legend, Baby Yoduś. Nie, dobra, trzeba coś zaczarować. Coś, jakąś magię, magia jest potrzebna. O, epicki. Dobra. No Joduś, nam za, za bardzo nie poszedł ten opening chyba, ale może jak wezmę tutaj innego pomocnika, to może z nim pójdzie trochę lepiej. <gasps> Dobra, cofam, cofam wszystko. Dobra, a teraz wiesz co, nie patrzymy oboje, nie patrzymy oboje, uwaga. Roza, tylko taka lepsza emotka. Dobra, niech będzie. No ja liczyłem tutaj na jakiegoś zadymiarza fajnego czy coś, ale no dobra, to spoko. Słuchajcie, moi drodzy, ja to już Jodusia odstawię. Joduś ma swoje miejsce. I wezmę, słuchajcie, legendarnego tutaj otwieracza skrzynek. Pan Lodomir! Witam pana Lodomirka. Co pamięta Lodomira? O, taki, to nie jest taki zmielony bardzo. Tu trochę dużo przeszedł. Ale no Lodomir to Lodomir. Z nim tutaj dropy muszą być dużo lepsze. Także witam mister Lodomira na głowie i od razu patrzcie, już mamy epickie, nie? Już mamy epickie, no to od razu działa. I patrzcie, już mamy kolejne epickie. Panie Lodomir, on ma smutną minkę, ale nie będzie mu już smutno, jak zostawicie łapkę w górę, więc możecie zostawić. No i patrzcie, no mówiłem, że z Lodomirem. No mówiłem, że z Lodomirem, no to jest, to jest magiczny Lodomir. Trzeba mieć Lodomira na głowie i wtedy tak genialnie dropie. No mamy tutaj Gina, kolejny mityczny zadymiarz na naszym koncie. Jeśli chodzi, słuchajcie, o naszych zadymiarzy w tym momencie, no to tak to się prezentuje. Sześciu udało się odblokować. <laughs> Dobra. O, no i teraz to rozumiem. Dobra, uwaga, no czy będzie...
No ile razy można dostać tego golda z legendy na jednym openingu? Często wypadają słabe gwiazdki, ale tym razem mamy szczęście i wiecie co? W ciemno. W ciemno to robimy z Włodymirem. Boom. Czy to jest znowu tysiąc monet? Nie, tym razem mamy kredyty! Jej! sto pięćdziesiąt kredytów! Super! Nie zwalniamy tempa, widzowie, i lecimy dalej. O, kolejny mityk. I tu będzie teraz emotka do Shelly. No dobra, spoko. W ogóle słuchajcie, powinienem być jak ci inni youtuberzy, co robią ustawiane filmy i otworzyć sobie na przykład dwieście i powiedzieć, że to są najlepsze dropy z tego i tak dalej, i tak dalej. A tu słuchajcie, chcę być dla was takim rzetelnym youtuberem, robić dla was te filmy, słuchajcie, od początku do końca, tak jak to jest w tytule. I nawalam, nawalam te skrzynki, siedzę tutaj i nawalam, no. O, epicki. Boom. Jest, w końcu jakiś brawler. A jeszcze się zawah... Nie byłem pewny, czy to czasem nie jest skinek do Colta, ale Colta jeszcze nie, nie miałem odblokowanego, więc tutaj właśnie wpada Colcik. No cały czas teraz nic ciekawego nie wypada. Ja czekam, słuchajcie, na tą legendę. Legendary drop, <laughs> no i proszę, wywołałem. Dobra, już mam jakieś takie wyczucie do tego, no to trzy, dwa, jeden, boom. Jest, to będzie zadymiarz. Skin! Pandanita! No i klasa! Pierwszego skinka mamy, super! Bardzo fajnie, już słyszałem po dźwięku, że wreszcie nie monety. Super i cieszę się bardzo. Słuchajcie, na razie na trzysta pięćdziesiąt skrzynek, jeden skin, parę razy legendarny nam wypadł, mityczny też parę razy, ale no ostatnio za często nam... O, i błagam, tylko nie, tylko nie końsy, tylko nie końsy, no come on! Skin do Colta! I jest! Ja ostatnio właśnie myślałem, że to ten, ten tutaj właśnie skin jest wydropiony, a nie Colt, ale no wszystko, na wszystko przyszła pora. Wcześniej wypadł Colt, teraz wypadł, słuchajcie, Rockman Colt. Według moich notatek, słuchajcie, otworzyliśmy już trzysta siedemdziesiąt pięć gwiazdek, więc jest tego sporo, ale jeszcze cały czas ponad sześćset przed nami, więc tu mogą wypaść jeszcze bardzo ciekawe rzeczy. Ja liczę, słuchajcie, co najmniej na jakąś jedną legendę, no jakiś, nie wiem, Chester, albo Meg, albo Spike, czy też, no nie wiem, no Spike to nawet tu siedzi, o, tam na dole jest Spike, więc mógłby się też pojawić na przykład tutaj. Dobra, czy Spike właśnie go przy, przyciągnie siebie z gwiazdki? Uwaga! Przyciągnął El Primo. El Primo! Yeah. Witam serdecznie. A nie, to jest El Atomico, to jest skin. I to w ogóle spoko nawet skin. No dobra, fajnie.
Lecimy. Ile tych skrzynek jeszcze? No dużo, no dużo. I teraz jakaś legenda gdzieś tutaj, zaraz, tutaj może w tej, no nie, tutaj ta gwiazdka się jeszcze nie ulepszy, ale teraz, ja już mam wyczucie chyba na tę legendę, słuchajcie, ja już mam jakieś takie mniej więcej wyczucie i wiecie co, no smak. Zapraszam kolejny skin do Nity i tym razem lepszy, wielorybia Nica. Bardzo, bardzo fajnie. I to już jest chyba jakiś taki nawet droższy skin, więc to jest no jeden chyba z tych mocniejszych drop. Bardzo fajny dropik. czterysta dwadzieścia pięć gwiazdek otworzonych i lecimy, słuchajcie, po pięćset. Słuchajcie, zaraz będziemy mieć pięćset. pięćset gwiazdek za chwilę będzie otworzonych. Tymczasem mamy mitycznego, który sprawia, że od razu nam się odblokowuje Poco. Także no dobra, Poco już tutaj wpadaj. Let's go, witam pana Poco. To już jest piąty, no jeszcze trzech rzadkich zadymiarzy nam tylko zostało, więc o tyle dobrze. O, ho, ho, no nareszcie ta gwiazdka, na którą czekam. I proszę bardzo, co jest wśród... Nie. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Dlaczego to są monety? Że to jest jakiś żart, nie? Słuchajcie, trochę... Trochę jest grubo, bo już zbliżamy się do sześciuset skrzynek i mamy pomocnika, który tutaj pazurki wystawia. Proszę, pomóż mi, dziękuję za, za to, że wyrażasz chęć.
Boję się, że jakąś legendę przegapię.
Legendę przegapisz?
Że przeklikam.
Ty, a ty mówisz ciszej od Gracusia na filmach, nie? Więc tragedia.
Halo!
No teraz było dobrze powiedziane. O, dobrze, masz legendę. To jest twoja pierwsza legenda, Vera. Dobra, nie patrz, nie patrz. <laughs> Boże, kredyty do Żaki. No dobra, ale kredyty zawsze lepiej niż gold. Ja na przykład z Lodomirem i z panem Jodą to trafialiśmy cały czas po prostu golda z tych legend, więc to tragedia. Ale dobra, no widzę, że tobie idzie lepiej. <laughs> Dobrze, słuchajcie, przyda, przyda mi się ktoś, kto będzie mi otwierał skrzynki. W ogóle jeżeli byście chcieli jakiś odcinek z Weroniką, to możecie napisać w komentarzach, że Weronika jest super, że coś, to wtedy będzie jej miło i będzie chciała wystąpić u mnie na jakimś odcinku. A w ogóle nie przedstawiłem, to Weronika. <laughs> Tak. Tutaj jest Weronika, Weronika mi pomaga dzisiaj skrzynki otwierać. Bo już słyszała, że się tak męczę, to przyszła i powiedziała, dobra, mogę pootwierać trochę.
I zaproponowałam drugą herbatkę.
Też zaproponowała drugą herbatkę, ale drugiej herbatki nie potrzebujemy na razie. <laughs> W ogóle widać twoje dziarki. No nie, widzowie już wiedzą, że masz dziarki, to cię pewnie wystalkują. Słuchajcie, jak chcecie wiedzieć, wiedzieć jak wygląda Weronika, czyli moja dziewczyna, to zapraszam serdecznie na Instagram Damian cztery Ty, bo tam często wrzucamy coś na storki. A tak to na filmach to chyba na razie Weronika nie będzie się pokazywać. No zobaczymy. No jak ją przekonacie ładnymi komentarzami, jak będzie dużo łapek pod tym filmem, to może się Weronika namyśli. Jakoś to leci. Ja to już nagrywanie podzieliłem na chyba siedem razy. <laughs> Już wyłączę. O, dobrze, to czekaj, to ja nie patrzę. Masz? No monety, nie? Monety. Ale to już po dźwięku idzie poznać. To idzie po dźwięku poznać, że to nie jest zadymiarz, tylko monety. Dobra. To nie jest legenda, znowu rzadki. O! Smutny dżin.
O, no.
Jaki smutny, co?
Na razie mamy sześćset pięćdziesiąt jeden y, z gwiazdek otworzonych. To już jest chorą liczbą. Chorą, bardzo dużą. To co? Czekaj, ja może zaczaruję skrzynkę obrotami, ale ty nawalaj, nawalaj. Słuchajcie, ja przynoszę tu szczęście moimi obrotami. Uwaga. Brum. Raz. Dwa. Trzy. I mityczny drop jakiś fajny, no niestety nie.
Musi się jeszcze trochę pokręcić.
Nie no, nie mogę. <laughs> Będzie mi niedobrze. Uff. O! Jaka wkurzona. To jestem, to jestem ja, kiedy widzę, że nie ma żadnych legend, nie? I otwieramy siedemsetną.
Mówiłeś coś?
A teraz jestem happy, no teraz jestem happy, no. Dobra, boom. I żeby tylko nie monety. Epicki! Uuu, ikonka. E, mityczny! Ty, no i drugie dwie ikonki zyskałaś, tak od razu, w pierwszych dwóch dropach. Ja od razu przejąłem pałeczkę, to od razu musiał być zielony, nie? Jak akurat zabrała Weronika rękę, ja kliknąłem. Dobra, to ci pomogę, dawaj, dawaj, robimy ten speedrun. W ogóle dziękuję bardzo serdecznie, że przyszłaś mi tu pomóc. Słuchajcie, wszyscy serduszka w komentarzach dla Weroniki, zostawcie. Słuchajcie, ostatnie tylko trzysta. Jeszcze tylko trzysta. No ostatnia, ostatnia... Ja już, ja już po prostu nie wiem, co mówić. Może ja się prześpię chwilę i ty będziesz mi klikać. Bo ty trafisz legendy. Dobra, to nie patrz, to nie patrz, to nie patrz, nie patrz, nie patrz. Uwaga. Zbugowała się, bo telefon pada, biedny. Ale jest Ems odblokowana, to jest pierwszy, słuchajcie, epicki zadymiarz. I to fajnie, że wypadł właśnie tutaj z tej legendy, także Ems, bardzo fajna babeczka, super, dziękuję. Legenda, ty, drugą legendę teraz trafiłaś. Ale to już gold, to już gold, nie ma tak dobrze. Nasza ekipa się powiększa. W ogóle ten Baby Yoda ma coś takiego, że można go sadzać na ramieniu, on sobie tak siedzi. O, to jest kolejny Baby Yoda. Dobra. O, mityczny kolejny. Roza. I do Rozy w ogóle mamy strasznie dużo emotek, to nie wiem, chyba z trzecia albo czwarta już. I jest mityczny drop. I mamy Ems. I tu taką fajną emotkę, szczęśliwą. W ogóle, Wera, chcesz coś może do widzów powiedzieć?
Kocham was.
<laughs> Myślałem, że pozdrowisz brata, bo twój brat na pewno na, pewnie, <laughs> pewnie będzie oglądał, także pozdrawiamy Artur.
A no brata też mogę pozdrowić, no niech ma.
No i co? No i lecimy.
No klikaj.
Dobrze, klikam. <laughs> Ale jest bino.
No, no, no.
Sama się odblokowała. Witam serdecznie. Otwieraj, ja sobie zanotuję, ile już mamy, żeby się w tym nie zgubić. Uuu.
A się cicho zrobiło.
No bo ty nic nie mówisz, a ja już jestem zmęczony, bo gadam ze dwie godziny.
<laughs>
O, Bonnie! Witam serdecznie, nowego zadymiarza. Piąteczka. I dawaj. Bum, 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 bum. O! Skinek?
Nie.
Nie, Brock, okej. To Brocka jeszcze nie mieliśmy. Dobra, czy już mamy wszystkich bardzo rzadkich zadymiarzy? No dobra, no to to spoko. Słuchajcie, otworzyliśmy ponad dziewięćset, ale ja trochę pogubiłem się w liczeniu. <laughs> Już niech będzie, że dziewięćset, ale na pewno jest więcej niż dziewięćset otworzonych na razie. Więc o to, że otworzymy mniej, dzisiaj się, dzisiaj się nie martwcie. Na pewno otworzymy troszeczkę więcej niż tysiąc. No smutna ta emotka dobi, smutna. Mm, o. Pięknie, dobra, to dawaj, otwieraj. Zadymiarz Stu. Nie miałem go jeszcze, więc fajnie. Kolejny brawler, piąteczka. Puh. Słuchajcie, jeszcze pięćdziesiąt, pięćdziesiąt skrzynek zostało, więc jest dobrze. Tam była jakaś emotka, widziałem, że trafiona, ale też już skipnięta została. Legenda. No dobra, no to co, wiesz co? Czekaj, masz. Czekaj, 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 czekaj. Proszę. Uwaga. Raz. Dwa. I trzy. I podrzucam Spike'a i trafiamy legendę, patrz. Frank! Witamy serdecznie nowego zadymiarza. Dzięki za legendę kolejną trafioną. Fajnie. No i lecimy. Lecimy, nie śpimy, jest mityczny i to będą końce, więc... Ale mamy od razu drugi mityczny... To jest skin! To jest skin, no i chciałeś skina trafionego, to masz. Właśnie ja mówiłem, że my trafiliśmy Max. Jak zacząłem, że Max wypada, to miałem takiego... What? To już otworzyliśmy około dziewięćset osiemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu skrzynek, ale na pewno więcej niż dziewięćset siedemdziesiąt pięć. I teraz jeszcze dwadzieścia pięć tych tutaj gwiazdek i mamy to, Wercia, więc to są ostatnie gwiazdki. Dobra, pierwsza. To jest dziewięćset siedemdziesiąta szósta, dziewięćset siedemdziesiąta ósma. Nita wkurzona, dobra. dziewięćset siedemdziesiąta dziewiąta, dziewięćset osiemdziesiąta. Kredyty, czyli Dynamike teraz wleci. Dobra. Dobra, musimy tu sobie jeszcze kogoś wybrać. Niech będzie, bo...
Bo albo pam.
Pam. Pam, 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 pam. No ale przyspieszyłem. Już nie wiem, która skrzynka. Ale słuchajcie, właśnie dobijamy do tego tysiąca. Jak teraz nam się skończą gwiazdki, to już będziemy mieli tysiąc, więc słuchajcie, to już są naprawdę ostatnie tutaj. O, ikona gracza jeszcze wydropiona. Może jeszcze jakaś szansa na legendę jest na sam koniec. Ja się mega cieszę, że taki odcinek powstał. Dziękuję wam bardzo za tą aktywność pod poprzednim filmem. Słuchajcie, będzie mega fajnie, jeżeli tym razem się zmotywujemy. Każdy zostawi tutaj łapeczkę w górę. Jak będzie dziesięć tysięcy, to nagram jeszcze jakiś odcinek z Werą.
dziesięć tysięcy?
Deal? No, czy chcesz więcej?
Nie no, może być.
Za mały próg.
Może być.
Dobry? Może być. dziesięć tysięcy łapek nie było z pół roku na moim kanale, więc spokojnie, nie będziesz musiała <laughs> występować. Nie dobiją raczej, ale trzymam kciuki za was. Czy to już jest koniec? Uwaga, czy to już jest chyba ostatnia skrzynka? Teraz? Nie? Może teraz? Jeszcze jakiś drop fajny na koniec, uwaga.
No i koniec.
Zakończyliśmy w błyszczący sposób.
Także słuchajcie, mamy to, mamy to. Ja tutaj się rozbieram z tych wszystkich moich tutaj y, magicznych pomocników. Dziękuję bardzo za pomoc. Dziękuję. Tu uścisk dłoni prezesa za pomoc. Y, oddaję tutaj legendę, oddaję kurczaka. Możecie napisać, co to za, z jakiej gry jest ten kurczak, jeżeli wiecie. No i słuchajcie, przypominam o konkursiku z początku odcinka. Ode mnie teraz to na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Już niedługo zostawiacie łapki, subskrybujcie kanał po więcej takich zwariowanych materiałów i widzimy się już niedługo. Siema!